Doszedłem do wniosku, że nie chcę być ojcem. No to zajęło mi sporo czasu, ale coś, co mnie doprowadziło do tego, miało miejsce już, już dawno, ale dopiero zrozumiałem to wiele lat później, niedawno. Nie? Na pewno wam się zdarzyło, większości z was, że musieliście po ojcu wejść do kibla. No właśnie, to nie wiem, czemu to zasługuje na brawa, ale że ci się udało i wróciłeś jeszcze z tego, tak? I przeżyłeś. No to jasne, większość doświadczyła. Jak pierwszy raz miałem coś takiego, to myślałem, nie, to nie może być ludzki zapach. On robi tam jakieś eksperymenty chemiczne, jakieś pogańskie rytuały z siarką. Albo czegoś mi nie mówi po prostu, nie? Czegoś mi nie powiedział. I dopiero wiele lat później zrozumiałem, a oczywiście, no to jest po prostu, wiecie, to jest zapach przetrawionego jedzenia i skruszonych marzeń. No tak, sobie gadam o różnych rzeczach, mniej lub bardziej ważnych, ale widziałem kiedyś taki artykuł, który mnie rozbawił. Zobaczyłem, polscy artyści wypowiadali się na temat Boba Marleya i Andrzej Krzywy z De Mono. Też mnie to bawi, nie wiem dlaczego, ale Andrzej Krzywy z De Mono powiedział, że prawdopodobnie gdyby nie Bob Marley, w ogóle nigdy nie istniałoby De Mono. Mówię, kurwa ty. Pierwszy raz w życiu żałowałem, że istniał Bob Marley. Okej, to cieszę się, że ten żart się sprawdza. Ja zawsze czekam, że będą jacyś psychofani De Mono i będą na mnie, kurwa, czekać w alejce po masz na to, kurwa. Co tam, nie wiem, żarty o aborcji, o gwałcie wam się nie podobało? O religii? Nie, kurwa, De Mono, wypierdalaj. Takie tatuaże na klacie Andrzeja Krzywego. Fotorealistyczne.